Wyobraź sobie taką sytuację. Jedziesz do Francji, do pracy, czy gdzieś tam, no i idziesz na zakupy. No i musisz znać jakieś podstawy. Musisz znać jakieś zwroty w ich języku, bo inaczej, no, nie dogadasz się, nie kupisz tego, co byś chciał. I teraz mówić sobie, że oni mają mówić po polsku? Ale dlaczego? Przecież jesteś w ich kraju, ty przyjechałeś do nich, to ty mów w ich języku, a jak ci się nie podoba, to wracaj do siebie. I teraz dlaczego o tym mówię? Podchodząc do dziewczyny, no musisz znać podstawy, jak z nią rozmawiać. Większość facetów, podchodząc do dziewczyn, rozmawia z nimi jak z kolegą, jak z facetem, zero-jedynkowy. Zero-jedynkowo. Tak rozmawiają faceci. Zero-jedynkowo. I teraz ty nie oczekuj, żeby ona umiała rozmawiać po męsku. Ty do niej podszedłeś. Jeśli nie umiesz rozmawiać z dziewczyną, to ona cię nie zrozumie. Jeśli nie umiesz z nią rozmawiać, to ona za chwilę pójdzie dalej. Powie, nie ma czasu. Jestem zajęta. Mam chłopaka. Rozumiesz? Dlatego czasem możesz stać z dziewczyną i gadać pół godziny. Rozumiesz? Możesz z nią stać i gadać pół godziny. I po tych pół godzinach, gdy poprosisz o numer telefonu, ona powie, że ma chłopaka, że nie ma czasu, że nie podaje obcym na ulicy numeru. I teraz dlaczego obcym? No przecież przez pół godziny nawijałeś. No właśnie. Mówiłeś tak, że ona cię w ogóle nie rozumiała. Rozumiesz? To tak jakbyś był we Francji. Nawijasz po polsku, Francuz po francusku i nie dogadaliście się. W końcu on po prostu poszedł. Rozumiesz? W końcu on po prostu poszedł. Tak samo jest z dziewczyną.
To, ile z nią gdzieś tam dyskutujesz, czy się spotykasz, naprawdę nie sprawi, że, jakby to powiedzieć, mm, że ci wyjdzie, bo po prostu źle to robisz. Nie poruszasz kwestii emocjonalnych, nie budujesz połączenia emocjonalnego. Rozmawiasz zero-jedynkowo. Pytanie i chcesz odpowiedzi. Kobiety nie potrzebują pytań i odpowiedzi. Chcą po prostu coś poczuć. Jeśli ty podchodzisz do dziewczyny, cześć, gdzie idziesz, jak masz na imię i tak dalej, i tak dalej. Przez to pytasz, otrzymujesz bezsensowne odpowiedzi, ale ta rozmowa jest tak sucha, że nic z tego nie będzie. Ty musisz poruszać emocje. Ty musisz poruszać emocje od pierwszych sekund. Podejście już na ulicy generuje emocje. Bum. Jest dobrze. Teraz wystarczy mówić tak, żeby dziewczyna się śmiała. Jeśli dziewczyna się śmieje, mówisz coś, ona ha, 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 hi, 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 mhm, mhm. To uwierz mi, że robisz to dobrze. Śmiech dziewczyny, gdy do niej podchodzisz, nawijasz coś tam i ona się śmieje, to jest oznaka tego, że nawijasz dobrze. Twoja rozmowa jest poprawna. Ona rozumie, co do niej mówisz. Śmieje się, rozumiesz? Potwierdza to. Natomiast gdy mówisz do niej, dokąd idzie, skąd wraca, ona się tutaj nie śmieje. Ona nie rozumie podświadomie, o co ci chodzi, co ty do niej mówisz. Odpowie ci, ale nic z tego więcej nie będzie. Jeśli poznasz język kobiecy, to uwierz mi, nie będziesz musiał dyskutować z nią po pół godziny, pięć minut bierzesz za rękę i idzie z tobą. Potwierdzeniem tego, że mówisz w jej języku, jest to, że się chichocze co chwilę. Mówisz do niej, Teraz ci nie powiem, po prostu mam pustkę w głowie. Ja po prostu podchodząc do dziewczyny wiem, jak z nimi rozmawiać. Tak samo jak jestem na spotkaniu. Bum, nawijam, dziewczyna się śmieje, sama mnie dotyka, sama mnie łapie. Czeka na pocałunek. Ja mam tak, że ja nie potrafię <laughs> rozmawiać z facetami. Jestem dla nich dziwny, bo ja po prostu całe życie z dziewczynami. Oni, dla mnie męskie rozmowy są nudne. Siema, zrobiłeś auto? Wymieniłeś już opony? Ile cali? Ło, ile masz tam koni pod maską? A gdzie, gdzie, gdzie szyby przyciemniałeś? Gdzie obniżałeś? Tak faceci gadają. Nuda. Kobiety emotion. Boom. Przykładowo, jak gestykulujesz, robisz się tak poważna, że brzydko wyglądasz i ona wybucha śmiechem. Naprawdę. Dlatego możesz nawet się spotykać z dziewczyną miesiąc, dwa. Daje ci szansę. To tak jakbyś poszedł gdzieś tam do sklepu, do Francuza i on ci daje szansę, on ci wyciąga ręką, pokazuje. To, o to ci chodzi, o to ci chodzi, masło, to. Ale w pewnym momencie, jeśli ty dalej nie będziesz ogarniał podstaw, no to szlag go trafi i po prostu powie, no nie, nie będzie odbierała telefonu. U mnie jest dzisiaj tak, że dziewczyna mi nic nie musi mówić, ja wszystko wiem. Po prostu ja czuję. Ja wiem, kiedy dziewczyna nie chce gdzieś tam ze mną rozmawiać, wiem, kiedy dziewczyna nie chce się spotkać, wiem, kiedy dziewczyna chce, powiedzmy, się pocałować, wiem, kiedy dziewczyna chce przerwać spotkanie, bo powiedzmy coś nie poszło. Po prostu wszystko widzę. Wszystko to można wyczuć. Naprawdę. I dlatego kłótnie w relacjach są spowodowane tym, że ty rozmawiasz z nią jak z facetem, a ona rozmawia z tobą jak z koleżanką, z inną kobietą. I wy się nie potraficie dogadać. I się kłócicie. I później padają jakieś mega mocne, emocjonalne słowa, które ona już rozumie.
To jest tak, jak gdzieś tam jedziesz do obcego e, kraju, nie znasz języka, ale wyzwiska znasz. Wiesz, jak jest e, po angielsku, po niemiecku i wiesz, że gościu cię wyzywa, to nawet nie musisz gdzieś tam znać. Ty po jego e, mowie widzisz, że agresja jest gdzieś tam, rzuca mięso w twoją stronę, no nie? Nie musisz znać języka. Po prostu jest tak negatywna energia. Naprawdę. Dlatego ty musisz rozmawiać z dziewczynami. Na początku będzie ciężko. Powinieneś to zaczynać jak najszybciej. W podstawówce już powinieneś gdzieś tam latać za dziewczynami, no bo im jesteś starszy, tym będzie ci trudniej. To tak jak, no mówię, jesteś gdzieś tam trzydzieści czterdzieści lat, a ty chcesz się języka uczyć. No nauczysz się, ale będzie ci o wiele trudniej niż jakbyś się zaczął uczyć tego języka w podstawówce. No nie, no organizm już tak szybko nie przyswaja pewnych rzeczy. Tak samo jest z kobietami, no niektórzy gdzieś tam całe życie przebimbali, zaczynają, no i teraz problemy, no nie? No, no będą problemy, bo już jesteś starszy. No ale nie zniechęcaj się. Działaj. Rozmawiaj. Idź w miejsca, gdzie są dziewczyny, nawet z jakąś obcą gdzieś tam panią, niech sobie będzie starsza pani, pogadaj z nią. Rozmawiaj z dziewczynami. Ona cię nakieruje. One cię nauczą. One ci pomogą. Pamię- musisz zapamiętać jedno. Śmiech, jak będzie się tak podśmiechiwała, hi, hi, hi i tak dalej, to wiesz, że jest wszystko dobrze. Nawijasz w jej języku. Czasem jak podejdę do dziewczyny, podejdę, coś po, po, powiem fajnego, no to już ha, ha, ha. Już, już, już jestem w domu, już jestem w domu, jeszcze widzę, stoi i już lecę. I ona ha, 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 hi, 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 no nie. Ty tak do wszystkich podchodzisz, ha, ha, ha. Nie jesteś pierwszą w życiu. I ona ha, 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 ha. Naprawdę. Widzisz, ten, ten, kto tworzył kobietę, wszystko przewidział, no nie? Dał nam mega dużo ułatwień. Tylko no, jak myślisz jak facet zero-jedynkowo, to ty nigdy nie dostrzeżesz, nigdy nie dostrzeżesz, jakby to powiedzieć, sygnałów od dziewczyn. Bo ty chcesz jasnej, klarownej odpowiedzi. Kobieta ci nie da jasnej, klarownej odpowiedzi. Praktycznie nigdy. Czego z nim, czego nie chcesz się spotkać? Ja nie wiem, ja nie mam czasu, ja tego nie czuję, ja nie wiem. I ci nie powie. Czego nie chcesz się pocałować? Nie wiem, bo nie wiem. No ci nie powie.
Czemu z tym dupkiem się spotykasz? Przecież on cię nie szanuje. I nie wiem, po prostu coś w nim jest takiego i, i lubię go. A ty gdzieś tam latasz, jesteś zero-jedynkowy i po prostu i no, no, no nie, nie potrafisz, bo cię w ogóle nie rozumie, no nie? Naprawdę. Dlatego zapamiętaj, że z kobietami rozmawia się inaczej niż z facetami. Jeśli to zrozumiesz, no to uwierz mi, będziesz podchodził i laski same będą gdzieś tam z tobą gadały, będą ci numer dawały, będą chciały się z tobą spotkać, na spotkaniu nie będzie nudy, będzie po prostu co chwilę się śmiała. Ja czasem jak idę na spotkanie z, z dziewczyną, to po prostu tak odpływamy, ona się tak śmieje, że ludzie w całym gdzieś tam lokalu wszyscy na nas, no nie? Po prostu dobrze się bawię zawsze z dziewczynami. Ona gdzieś tam się śmieje. Śmiech to jest zawsze potwierdzenie tego, że robisz dobrze wszystko. Naprawdę, otwiera ją. Tworzy się więź. Najgorzej jest, jak siedzicie, gadacie, a dziewczyna się nie śmieje. No to... <laughs> to, o, to, oj, to już powinieneś się martwić, naprawdę. Bo już drugiego spotkania może nie być. To ja już nawet bym jej nie całował na koniec, bo bym jeszcze się pogrążył, no nie? Naprawdę. Mam nadzieję, że zrozumiałeś. Trzymaj się.